Ale przepiękna pogoda. Warunki wydają się być idealne. Mogłaby być trochę większa fala, ale mam też coś tutaj do zrobienia. Wziąłem dwa modele z serii SG2. Wędziska o długości 305 i 282 cm. Mam nadzieję, że coś uda się złowić. Łowię tymi wędkami już połowę dnia. Tak naprawdę oddałem pewnie kilkaset rzutów. I spokojnie mogę powiedzieć, że są to bardzo dobre modele dla wędkarzy, którzy szukają wędek pod łowienie troci z brzegu. Smukły węglowy blank, lekki, ale bardzo czuły o akcji moderate. A jest to taka akcja, która nawet bym się pokusił, że przechodzi do samego fast. Tak naprawdę doskonale pracuje szczyt, przez co czuję idealnie to, co dzieje się z moją przynętą. No i oczywiście pozwoli nam wciąć rybę, którą często wcinamy z bardzo dalekich rzutów. Oczywiście ta akcja też pozwala nam tą przynętę daleko oddać, ale musi ona być połączona z odpowiednią budową wędki, czyli z dużą ilością przelotek dobrze rozmieszczonych, która prostuje nam plecionkę, no i przelotek, które są odporne na słoną wodę, ponieważ no, mimo małego zasolenia w naszym morzu, ta woda szybko zweryfikuje nasz sprzęt. Ciekawą opcją jest również uchwyt kołowrotka, mocowanie kołowrotka, który jest z wycięciem, przez które czuję i mam styczność bezpośrednio z blankiem. W momencie, gdy cokolwiek dzieje się z przynętą, czy mam branie, czy przejdę po kamieniach, ja to idealnie czuję w samym dolniku. Oczywiście dolnik jest to też bardzo ważny element, na który tak naprawdę wiele osób nie zwraca uwagi. Ja skupiam się nad tym, aby ten dolnik był troszeczkę dłuższy niż moje ramię. Wtedy mam spokojnie mogę sobie spokojnie wykonać dźwignię, przez co ta przynęta leci bardzo daleko, nawet na ponad 100 metrów. Lekki, smukły blank pozwala nam łowić cały dzień, także gorąco polecam wszystkim, którzy będą polować na morskie trocie, właśnie te modele 305 cm i 282 z nowej serii SG2 Shore Game.
Zmieniamy miejsce, ale już z pewnością mogę powiedzieć, że oba modele bardzo dobrze spisują się podczas łowienia troci z brzegu. Co do długości, to tak naprawdę jest już Wasza indywidualna ocena, jaką wybierzecie. Ja zarówno jedną wędką, jak i drugą oddaję tak samo dalekie rzuty, a w samym prowadzeniu nie mam żadnego problemu, nie czuję zmian, także gorąco polecam modele Shore Game z serii SG2. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia nad wodą. A na koniec pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału, postawcie łapkę w górę, wciskajcie dzwoneczek, przez co będziecie mieli stały kontakt z nami.